Witajcie, z tej strony Woderion, zapraszam Was do omówienia kolejnego odcinka Titans, odcinek 10 sezonu trzeciego, zapraszam. W początkowej scenie odcinka widzimy, jak Scarecrow tutaj wysyła wiadomość do wszystkich ludzi w Gotham, którym no ogłasza, że to wszystko jest wina Nightwinga, że miasto zostało zatrute. No i właśnie oczywiście wszyscy pewnie w to uwierzą, że to był właśnie jego robota. No i tutaj nazwał go między innymi terrorystą, no i tym, którym go pokona, czyli no tutaj w jego tutaj słowach to i jego relacji to bohaterem będzie Red Hood, co no, przez to no i sam Jason jest no w niezłym szoku. Była dziewczyna Jasona dzwoni do Red Hooda, żeby go przekonać, że na to nie jest za późno, no ale niestety on ją ignoruje. Widzimy, jak Tytani spotykają się tutaj potajemnie z Barbarą, no to jest cały w sumie kordon policji, no i tutaj oni podsycani tymi słowami jest Scarecrowa, oczywiście bez ostrzeżenia atakuje Tytanów, bez rozkazu, takiego oczywiście też od Barbary, która, no Barbara chce ich uspokoić, no ale na nic to nie wychodzi. Nawet i Blackfire tutaj udaje im się no podstrzelić, no jak widzimy na późniejszym obrazku, no Corner dosyć mocno się wkurza z tego powodu. No i tutaj dosyć fajna walka się wywiązuje między policją a Tytanami, dosyć fajna tutaj akcja. Najlepsza akcja z całego odcinka. Najbardziej podobało mi się, jak tutaj Superboy czy też Corner, jak tutaj wolicie go nazywać, no dosyć fajnie tutaj pokazał swoje moce, było klaśnięcie niczym Superman i atakiem, no Heat Vision, atak z oczu jak Superman, więc no fajno ten ma też moce. Nie ma tych wszystkich mocy Supermana, ale jest i tak fajnie. No i w kolejnej scenie widzimy, jak niechcący Gwiazdka chcąc uleczyć swoją siostrę, czyli Blackfire, no oddaje jej swoje wszystkie moce, więc no już Gwiazdka jest no bezbronna teraz w walce z policją. No i widzimy też tutaj przemianę tej bohaterki Blackfire, bo no w pierwszym i w drugim sezonie, gdy się spotkały, no ona chciała zabrać jej moce, no a teraz tutaj powiedziała, że to było niechcące to, co Gwiazdka zrobiła, no i chce tu naprawić cokolwiek to jest i no, bo Gwiazdka to niechcący tę moc oddała, no niestety, no i teraz jest bezbronna. Widzimy, jak Donna tutaj wróciła, przeszła przez to całą próbę swojej mistrzyni, no i idzie do Gotham. Tutaj oczywiście żołnierze, którzy odcięli miasto od świata, no wiecie, ten wybuch tego Scarecrowa toksyny.
No nie mogli tutaj wpuścić, tutaj ona się oczywiście tutaj zaczęła stawiać, Trezorem ją tutaj potraktowałem, no nic z tego sobie nie wzięła i po prostu weszła do tego przez tą blokadę siłą. No, a bestia po tej walce ocknął się obok Raven, czyli no widzimy już Raven wróciła, no i powróci do Titanów Rising z Dawną. To jest no naprawdę niesamowite, że no będziemy mieć starą ekipę, starzy tutaj, stare postacie, no dwie nowe, czy też i starych, nowych połączą się jakby, no i to będą teraz o wiele bardziej ten zespół będzie, no myślę lepszy troszeczkę, no bo stracili ostatnio dwóch członków, czyli no Hanka i Dawn, czyli no będzie tyle osób, ile zaczynało w tym sezonie, więc no jest jak najbardziej okej. No i widzimy najgorsze zakończenie odcinka, jakie może być, czyli Crane i Red Hood wchodzą do posiadłości Robina. Crane każe zniszczyć dla Jasona, czyli no już Red Hooda stuprocentowego, jakiś obraz, no obraz, w którym jest Wayne, Bruce Wayne i jego rodzice. I oczywiście nie chcę tego najpierw robić, ma flashbacki z tego, jak Robin go szkolił, jak tutaj no, różne miał sytuacje, że nie chciał najpierw, żeby on był Robinem, potem powiedział, że jest z niego dumny, a pod koniec no tak i tak ten obraz po prostu zniszczył. No a pod koniec tej sceny Crane mówi, że, czy tam Strach na wróbel mówi, że witamy w posiadłości Crane'a, czyli no widzimy tutaj już raczej się osiedlił w tej posiadłości Wayne'ów i teraz tu będzie Crane, posiadłość Crane'a. No ja mam nadzieję, że tak się nie stanie. No, że Batman wróci ich stamtąd wykurzy razem z Tytanami. A tak szczerze, że to mam taką nadzieję, że no Batman w końcu nałoży ten swój strój i pokaże im, gdzie tutaj ich miejsce, nie? I wygoni z tej Batjaskini, czy też no Batjaskinią wyjdzie i to mi dokopie. Najlepiej jakby to zrobił z nowym Robinem, czyli no Timem właśnie. To by było naprawdę niesamowite. Mam taką nadzieję, że tak się stanie.